To 24 był lutego, poranna zrzedła mgła. Wyszło z niej kilka ruskich brzydkich mord, Putina miały żołd. I znów bijatyka, i znów bijatyka, i bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. To już pierwszy skrada się do miast, Tuszajew jego znak. Z Czeczeni Putin wysłał go, lecz trafiony padł na wznak. I znów bijatyka, i znów bijatyka, i bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. To już drugi do was skrada się z Wagnera grupy chwat. Plunęliście ze wszystkich rur, słonecznika urósł kwiat. I znów bijatyka, i znów bijatyka, i bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. W waszych rękach nadal Kijów jest, choć wojenny ciężki znój. Kiedy Rusek krzyczy: poddaj się, on mu rzekł: иди на chuj. I znów bijatyka, i znów bijatyka, i bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Gdy traktorem sobie drogą gnał, rąk wkurw potężny wziął. Nie chciał Rusek nazad czołgiem iść, więc mu czołg ten wziął na hol. I znów bijatyka, i znów bijatyka, i bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Załenskiego chcieli w pizdu wieść, by ocalił skórę swą. Lecz on dylać nie za bardzo chciał, bo za duże jaja miał. I znów bijatyka, i znów bijatyka, i bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
Putin siusiak.